Witam Was serdecznie, moi drodzy, na moim nowym kanale. Sonia Kru wita Was i będziemy dzisiaj mówili dużo o fluidach, o podkładach, o fluidach, a w sumie bardziej nie o nich, tylko o tym, jakimi sposobami można je nakładać na twarz, jak je ładnie rozprowadzać, bo trzeba, no. <laughs> Słuchajcie, trzeba mówić o takich rzeczach. Są na świecie tak naprawdę trzy najbardziej popularne metody nakładania fluidów. No ja Wam je pokażę, krótko je opiszę i powiem, która jest moja ulubiona i dlaczego. Oczywiście wszystko będę Wam uzasadniała. Pierwsza metoda, moi drodzy, to jest metoda malowania twarzy pędzelkiem, na przykład takim. Jest to pędzelek kupiony przeze mnie w sklepie Rossmann. Ja nim się malowałam rok temu regularnie i powiem Wam, że metoda malowania pędzelkiem jest bardzo prosta. Mamy podkład, mamy pędzelek. Bierzemy ten podkład na rączkę, ciachu, machu. Dobrze, żeby ten pędzelek był trochę mokry, bo w momencie, jak będzie trochę mokry, to nie będzie wsiąkał całego fluidu. Moczycie ten pędzelek o tako w fluidzie i nakładacie na twarz. Nakładacie, nakładacie, najlepiej trochę rozcierać. O. I ewentualnie później, jak rozetrzecie to, wiecie, to sobie trochę tak powklepywać. O. I wtedy to się ładnie zaaplikuje w skórę, nie będzie smug. Druga metoda, moi drodzy, to słynna gąbeczka Beauty Blender. Szczerze, ja mam podróbę. Kupiłam ją w Sephorze, ale to tak naprawdę nie jest istotne, bo ważne jest to, że jest to następna metoda nakładania fluidu na twarz. I ta sama zasada co z pędzelkiem. Ważne, żeby to było trochę wilgotne, bo tak samo nie będzie aż tak bardzo wsiąkać ten fluid. Bardzo popularny jest Beauty Blender, dużo osób go stosuje. Zresztą to jak sobie pooglądacie inne kanały na YouTubie jakieś beauty, to sami zobaczycie, że chyba z 90% kobiet używa Beauty Blendera do malowania się. No, ale wracając do aplikowania, są w sumie dwie metody, bo niektórzy po prostu moczą Beauty Blender w podkładzie i metodą wklepywania od razu, nie rozcierania, tylko od razu wklepywania nakładają, a niektórzy wolą sobie paluszkiem tak rozetrzeć i dopiero wklepywać Beauty Blenderem podkład. Trzecia metoda, moja ulubiona, paluszkami. Są zwolennicy tego, są przeciwnicy, to jak we wszystkim, także tu nie ma nawet co oceniać, czy to jest dobra metoda, czy to jest zła. To jest bardzo subiektywna kwestia tego po prostu kto co lubi. Zwolennicy mówią, że dobrze rozprowadzać fluid dłońmi, ponieważ jest naturalne ciepło, które pozwala fajnie rozłożyć ten fluid równomiernie. No i ja Wam pokażę, tylko w tym przypadku będę potrzebowała moje cudowne lustereczko.
Ponieważ chcę pomalować całą twarz. Może osoby, które nie są przekonane do malowania twarzy dłońmi, zobaczą i stwierdzą, że o, w sumie da się, spróbuję i może też nagle ta metoda będzie dla nich ok. Ja nakładam podkład po prostu na palce i trochę go rozsmarowuję jak kremik. I trochę tak porozcierać na początek, żeby potem go sobie ładnie wklepać. I pamiętajcie o tym, żeby nie zapominać o szyi, proszę Was. Bo jak ja widzę młode dziewczyny, które mają dotąd tylko podkład, a tu biało, a tu pomarańczowo, to po prostu szkoda mi ich. Płakać się chce. Sama sprawdziłam po sobie, próbowałam wielu metod i po prostu uważam finalnie metodą prób i błędów, że jednak nie ma jak to własne paluszki i higiena lepiej, bo po prostu wiecie, wystarczy umyć ręce i jest wszystko git. A beautyblender albo pędzelek nie każdy myje po nałożeniu makijażu, tylko na przykład raz w tygodniu. Potem są pryszcze i płacz, a dlaczego? A z rękoma nie ma takich problemów. Nie ma co się tutaj dziwić, nie ma co się śmiać, tylko próbujcie. Próbujcie, bo sami się przekonacie. Okolic oczu nie maluję mocno fluidem, ponieważ uważam, że do skóry pod oczami są przeznaczone inne kosmetyki, ale o tym to już później, słuchajcie, bo wiecie, co za dużo to niezdrowo na jeden raz. Próbujcie, jak na przykład stwierdzicie, że rzeczywiście to działa, albo wyjątkowo nie działa, albo coś Wam nie wychodzi, to piszcie mi po prostu w komentarzach, co myślicie. Teraz po prostu macie taki podstawowy basic. No i co, no i tyle, no. Cóż mogę Wam powiedzieć więcej. Sonia Kru, subujcie tu, a lajkujcie tu.